Hejka, witam Was serdecznie na kanale, który zbliża nas coraz bardziej do matury z matematyki. Mamy liczby moduł. Moduł z jakiejś liczby jest, jeżeli jest liczbą ujemną, to jest liczbą do niej przeciwną, a jeżeli jest liczbą dodatnią, moduł z liczby dodatniej jest po prostu tą liczbą dodatnią. Dobra, czyli tak, moduł z pięć minus siedem, no to pięć odjąć siedem jest minus dwa. Minus i tutaj mamy minus trzy plus cztery, minus, wisimy komuś trójkę, mamy cztery złote w portfelu. Jak oddamy mu trójkę, którą wisimy, to zostanie nam złotówka jeszcze do oddania. Moduł z minus dwójki to jest dwa, bo moduł to jest odległość na osi liczbowej od zera, czyli dwójka to ma, odległość zawsze musi być wartością dodatnią. Ma dwa do zera, a minus dwójka też ma dwa kroki po prostu do, minus, do zera po prostu. Tylko że w prawą stronę, dwójka ma w lewą stronę, co nie? Dlatego wartość bezwzględna jest zawsze dodatnia. Czyli tu będzie dwa, minus przepisujemy, a wartość bezwzględna z jedynki to jest po prostu jeden. Czyli mamy dwa minus jeden i to jest jeden. Odpowiedź C jest jak najbardziej prawidłowa. Zapraszam Was serdecznie do subskrybowania tego kanału, klikając w czerwony przycisk poniżej. Jeżeli filmik się podobał, dajcie lajka, dajcie łapkę w górę. Koniecznie podeślijcie ten filmik swoim znajomym, żeby zobaczyli, w jaki sposób tego typu zadania maturalne się rozwiązuje. Zapraszam Was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za każde dziękuję serdecznie i postaram się je szybko wrzucać na kanał, żebyście zobaczyli, jak sobie z nimi radzić. Zapraszam Was również do komentowania. Napiszcie w komentarzu, co Wam się podobało w tym odcinku, co się nie podobało, czy wszystko było jasne, jasne i klarowne, czy coś na przykład, czegoś na przykład nie zrozumieliście do końca. Piszcie śmiało, na każdy komentarz odpowiem i dziękuję za każdy. Pozdrawiam Was serdecznie, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.